No siemka, w kolejnym odcinku moja terapia. Także słuchajcie, ten odcinek będzie się nazywał Pierwsza wizyta. W ogóle Mexicano TV wita jak zawsze z mojego podwórka. Znaczy nie z mojego, z naszego. Także słuchajcie, no teraz opowiem wam kolejną historię, jak to z tym wszystkim było. To będzie odcinek drugi. I zaczniemy może od tego. No wstałem, słuchajcie, rano i tak zwlekałem, strasznie zwlekałem, zwlekałem z tym zapisaniem się jakoś. Nie mogłem tego przeżyć i nie mogę do tej pory przeżyć, że obca osoba w ogóle może mnie gdzieś tam wcisnąć w ogóle w parodię, ale to mniejsza o większość. No wstałem rano, słuchajcie, tak przebudziłem się, nie wiem, jaki to dzień był, mniejsza o większość, na pewno w tygodniu. No i stwierdziłem, no co trzeba zrobić? Trzeba wypić piwo. Wypiłem, słuchajcie, te piwo, nie? To była godzina gdzieś koło szóstej rano, no. Teraz trochę później, teraz wstaję, dzisiaj jakoś wcześniej wstałem, krótko spałem strasznie. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich widzów, którzy byli dzisiaj rano na live'ie, ale mówię, jeszcze muszę to dopracować, jeszcze tak do końca nie ma tak, jakbym chciał, więc jeszcze będę na tym pracował, ale prawdopodobnie dzisiaj live'a odpalę. No i wstałem, wypiłem te piwo, słuchajcie, no i <clears throat> cóż, zjadłem śniadanie, no stwierdziłem, no dobra, no trzeba iść się zapisać, no nie ma wyjścia, bo i tak to mnie nie uniknie, no nie uniknie mnie to zapisanie się. No więc szybkim krokiem sobie szedłem do tej poradni od uzależnień, szybkim, bardzo szybkim, twardo, ale wiecie, że słuchajcie, że tak im bliżej byłem poradni, tym ten krok się zwalniał dla mnie. Był moment, kiedy chciałem zawrócić, wiecie, poważnie wam mówię, chciałem zawrócić z sercem, z ręką na sercu, chciałem zawrócić. Dobrze mówię, pokazuję z tej strony serce. <laughs> Trochę mam zabawny dzisiaj humor. Chciałem, słuchajcie, zawrócić, <clears throat> ale poszedłem, no dobra, poszedłem. Szedłem, już byłem dosłownie przed wejściem i słuchajcie, przypomniałem sobie, że wypiłem te piwo o 6 rano. A wiem, że tam trzeba dmuchać. A że byłem pierwszy raz, to nie wiedziałem, czy będę dmuchał, czy nie. Więc trochę byłem zestresowany. Byłem zestresowany, ale dobra, okej, myślę, no co ma być, to będzie, nie? Co ma być, to będzie, no. Wszedłem tam do tą terapię, tam do tej biura obsługi oczywiście, nie? Tam pani się przywitała ze mną, oczywiście tam nie musiałem dmuchać, akurat te piwo chyba zeszło ze mnie. Zeszło, prawdopodobnie zeszło, bo tak gdyby wyczuła, to bym kazała mi dmuchać, więc zeszło te piwo ze mnie, więc nie było ode mnie czuć. Oni zawsze muszą, kurde, coś robić, jak ja nagrywam.
I słuchajcie, no cóż, no, porozmawiałem, założyliśmy kartotekę i tak dalej, nie? Nie wiedziałem, co będzie dalej, bo tam trzeba było podać dane, wszystko i tak dalej, numer telefonu trzeba było podać, którego ja nie pamiętam, bo mam 3 numery generalnie, nie? I nigdy nie pamiętałem swojego numeru telefonu, nawet jak ktoś mnie na ulicy zapyta, jaki masz numer telefonu, powiem, że nie wiem, nie mam pojęcia zielonego. Także sobie porozmawialiśmy w tej recepcji, o tak bym zwał, recepcja, no. Porozmawialiśmy sobie, ona mnie zapisała, dała mi karteczkę na pierwszą wizytę do psychologa, bodajże do psychologa, na daną godzinę, na daną datę. Także nie było tak strasznie, wyszedłem w sumie zadowolony, że myślałem, że będzie gorzej. Trochę miałem stresa, nie powiem wam, ten pierwszy raz w życiu to no, miałem stresa, nie? Bo nigdy tam nie chodziłem, oprócz tego, że robiłem tam coś innego, ale to mniejsza o większość. No i powiem wam szczerze, że jakoś poszło. Ten pierwszy raz najgorszy był, najgorszy. Ech, najgorszy naprawdę, no. I słuchajcie, teraz jeszcze pozdrowię, no nie wziąłem zeszytu, poczekajcie sekundę. Sorki, już jestem, muszę z kartki, z zeszytu, bo niestety no, nie mam pamięci do tylu pozdrowień. Także po pierwsze to dziękuję wam i zapraszam na kolejny odcinek, gdzie będzie opisane moimi słowami, no, bo chciałem powiedzieć inaczej, moimi słowami ta pierwsza wizyta, to pierwsze co czułem i w ogóle i jak to wyglądało. I także zapraszam na część trzecią, bo muszę to jakoś rozbić na części. A teraz damy pozdrowienia dla tych wszystkich porannych ptaszków, które dzisiaj rano siedziały ze mną, męczyły się ze mną, dowalały mi, trudno, ja już się przyzwyczaiłem, nie rusza mnie to. Także, ale dobrze, że jesteście, to jest najważniejsze. No, przede wszystkim Nowy Sącz, pozdrawiam. W uszy zimno, wiecie? Nowy Sącz, pozdrawiam. Nigdy nie byłem w Nowym Sączu, ale podejrzewam, że to jest ładne miasto i być może kiedyś w przyszłości może odwiedzę. Ale pozdrawiam, zapraszam. Dzisiaj będzie live'ik na pewno o godzinie pewnie znowu 17, 18, gdzieś koło tego. No Sisi, pozdrawiam cię Sisi, naprawdę, pozdrawiam cię Sisi. Chociaż nie wiem, kto to jest, ale pozdrawiam, okejka. Eryk z Chodzieży, pozdrawiam cię Eryk z Chodzieży. Powiem ci szczerze, Eryk, że naprawdę mam szacunek do ciebie, ale nie wiem, gdzie jest Chodzież. Będę musiał sprawdzić to na mapie.
No ekipę z Lublina, no to z Lublina, tylko od którego Lublina? Od Lublina, <laughs> który stoi na Szkolnej 17, czy od Lublina, który jest miastem Lublin? W każdym razie Eryk, pozdrawiam cię serdecznie. Znaczy ekipę, przepraszam, ekipę. Konaria, cokolwiek miałoby to znaczyć, taką masz ksywę na tym, na internecie. Także Konaria, pozdrawiam cię, a także również Patryka i Kacpra. Życzę wam, kurde, bo macie teraz jazdę, także życzę wam dobrej jazdy. No i mam nadzieję, że zdacie sobie na prawko, że wam się uda, że przy pierwszym podejściu, tego wam życzę, naprawdę słuchajcie, tego wam życzę i mówię też, zapraszam na 17 na live'a. Czy będą donaty, czy nie będą, będę na live'ie na pewno. Ho, poranek świstaka. Wiesz co? Pozdrawiam cię, poranek świstaka, bo to tyle będzie pozdrowień na razie. Pozdrawiam cię, poranek świstaka, ale kurde, ten poranek świstaka mi się z czymś kojarzy, z czymś podobnym do mnie, bo ja mam codziennie poranek świstaka. Codziennie <laughs> rano wypiję browar, zjem śniadanie, no i jakoś tam się coś tam działam na kompie albo dla was nagrywam. Także poranek świstaka, pozdrawiam ciebie, pozdrawiam również wszystkich tych, którzy uczestniczyli dzisiaj z samego rana, mimo tego, że naprawdę, słuchajcie, tak jak mówiłem, wstałem o godzinie, no daj Boże, piąta, czwarta, piąta, gdzieś taka, już nie patrzyłem na zegarek, mniejsza o większość, nie? I naprawdę od tamtej godziny do godziny tej, kiedy odpaliłem live'a, to męczyłem się z tym live'em tragicznie, ale z ustawieniami. Ale myślę, że już chyba dobrze prawie wszystko poustawiałem. Chyba dobrze, chyba prawie wszystko. Jeszcze tylko drobne szczegóły. No i trzeba będzie sprawdzić, czy donaty jakieś będą lecieć, czy nie. Natomiast co do protezy, słuchajcie, to nie jest żart, to nie jest fake. Mam dogadane z zagranicą, już nie będę tu wymieniał z kim i tak dalej. Pieniądze będą płynąć na PayPala. Na PayPala. Nie musicie wpłacać, bo ja od tego od was nie wymagam. Myślę, że z zagranicy chłopak, który chce też pomóc tej dziewczynie, to słuchajcie, myślę, że to ogarniemy. Jeżeli będziecie chcieli wpłacać, ja podam numer konta na PayPalu czy tam gdzieś. Oczywiście dostęp do konta będę miał ja i ta osoba, która chce pomóc, bo to generalnie ja dałem pomysł, bo to moja koleżanka, on to zorganizował, więc raczej się nie poddamy. Prawdopodobnie od jutra albo od dzisiaj nawet będą pieniądze zbierane. Wiem, że kolega nazbierał na wózek 70 tysięcy, słuchajcie, złotych dla jakiegoś kumpla, który potrzebował wózka na wymiar, więc słuchajcie, że myślę, że to się uda. To nie jest fake, sami się przekonacie, czy to nagram, jak już nazbieramy, bo z tego, co tak doszliśmy na razie do porozumienia, to będziemy zbierać do 4 albo do 6 stycznia.
przyszłego roku. Więc zobaczymy. Także słuchajcie, jeżeli ktoś mówi, że to jest jakiś fake, że ja chcę coś okraść i tak dalej, no to sorry, no nie. <clears throat> Ci, co w to nie wierzą, to jak nam się uda, to zobaczycie, to wam kopara opadnie. Także mówię, nie każę nikomu wpłacać pieniędzy. W każdym razie na pewno ogłoszę, kto to jest. Być może wyślę na Facebooku jakieś zdjęcia tej osoby, jak była pobita i tak dalej, bo to przez to straciła praktycznie nogę, no trochę przez lekarzy, a dziewczyna jeszcze jest, jak to się mówi, w kwiecie wieku, od roku nie wychodzi z domu i to jest, bo nie ma jak wyjść, bo miała protezę jedną, ale schudła i ta proteza na nią nie pasuje i po prostu, no mówi, że jest za luźna, że po prostu nie da się rehabilitacji robić, więc skoro już mam takie możliwości jakieś drobne, żeby komuś pomóc, bo jak wy robicie donate dla mnie lub tam jakieś tam paczki, to w sumie też pomagacie, więc uważam, że słuchajcie, też trzeba pomóc dla tej osoby. Spróbować warto, czy się uda, zobaczymy. Na pewno te pieniądze nie pójdą gdzieś w kosmos i tak dalej. Mam nadzieję, że tak będzie. Także mam kontakt z tą osobą z zagranicy. Dzisiaj właśnie będziemy jeszcze rozmawiać gdzieś koło 9 godziny rano. I także mówię wam, no, że prawdopodobnie zbiórka będzie się zaczynała już od dzisiaj. Ja dostanę tylko namiary, żeby ogłosić to też na filmie, czy tam nawet na live'ie. A co z tym zrobicie, to sami pomyślicie. No jest gruba kasa do zebrania, bo to no sporo trzeba zebrać, sporo, sporo. I jeszcze plus dla niej na jeszcze jedną rzecz, to nieważne, ja wam wszystko powiem. Nie jest to żaden fake ani złodziejstwo. Zobaczycie sami. Ci, którzy nie wiedzą, jeszcze raz powtarzam, zdziwicie się, że myślicie, że tylko ja myślę o sobie, o swojej głowie. Nie, absolutnie nie. Jeżeli komuś mogę pomóc, staram się pomóc, a dobrze trafiłem, bo trafiłem do kumpla, który akurat, nie wiem, tak mnie tknęło, żeby do niego przekręcić, skontaktować się z nim. Czy on będzie chciał, żeby podać jego imię i skąd on jest, to nie wiem. Jeszcze będę z nim rozmawiał, to się dowiem, to jeżeli coś, to na następnym odcinku to podam. Także słuchajcie, to nie jest żaden fake. To nie jest, i to nie jest kurde śmieszne, bo nie chciałbym też żyć bez nogi. Już chyba bym wolał żyć bez ręki niż bez nogi. Także trzymajcie się jeszcze raz i zapraszam na live'a i zapraszam też na kolejny odcinek Moja Terapia. Trzymajcie się.